Siema mordy, z tej strony yy, Matiasek jeden dwa trzy czy coś takiego, albo Matrix trzysta sześćdziesiąt dziewięć, jak tam wolicie. Yy, I dzisiaj sobie zagramy w podróbę Among Usa. Tak, Murder Us. Myślę, że większość z was tą grę, zna tą grę. Aha. No i sobie dzisiaj ją wypróbujemy. Accept, dobra. No zagrajmy w to. Nie grałem w to jeszcze. O Jezu, ale dziwne co to jest. Mapa gdzie jest? Aha, okej. Aha, okej. No, dziwne to trochę. No spoko. Dobra, to sobie idziemy robić kolejne zadanka. O Jezu, jak tu się ciężko chodzi. Tutaj, Jezus Maria. Tu chyba coś mamy, to jest kamień, coś, co? Aha. No tutaj coś jest, patrz. Co? O Jezu, ktoś umarł chyba. Dobra, na, na policję, na pewno to była policja. Na pewno, na pewno to była policja. A kurde, to nie. Where? Dlaczego to wszystko? I'm Polish. Kurde. Ty. Ty. Gadać po Poland. No kurde! Co to ma być? Co? No i co to miało być? Mhm.
To idziemy znowu tam i pójdźmy sobie do góry tym razem. To co tutaj mamy? Aha, to są jakieś labirynty w ogóle. Dlaczego my tak dziwnie tak się chodzi ciężko strasznie? O no, jeju. Zniknąłem, o Jezu. Oho, i gadają, że nie mam interneta. No spoko, dodajmy. Killers jeden, Detectives, o, Detectives dwa. trzy. Map dwa, create map, create map. Wow, wow, dziwne, spoko, usuń. Nara, wychodzę ze stąd. Wow, nie, co to jest? Jezu, wyłaź mi stąd. Map dwa, create game i jest super, czekamy sobie, można dać play. Wow! O, patrzcie, mogę być Mario. Mogę być Luigi, ja chcę lu- być Luigi. O, bo nie, ja będę tym. Jak to się nazywa? Mm, Hats. Będę Luigi. O Jezu, też płatne. E, nie, ja chcę być Luigi. Będę super bohaterem Luigi. Czemu nie można koloru, kurde, zmienić? Patrzcie, jestem super. A, a, właśnie ludzie, szybciej! No dobra, cięcie. <gasps> Ktoś doszedł, ludzie dochodzą. Jej, wow! Super! Dlaczego ich tak ścina dziwnie? Siema. Jej, you are a crewmate. Dlaczego? Ja nie chcę. La la la. Oh no. Jezu, jeszcze strzałkę odgapili, no. O Jezu, ale dupa. O, tutaj coś jest, o. Pyk, pyk, pyk. O, um, um, to jest coś takiego jak kabelki w Amongu. Oh no. Oh no. Ja, ja. Tylko kto to był, nie wiedziałem. To był chyba on. sześć sześć sześć. Wow. jeden, dwa, trzy, osiem, osiem, dziewięć, zero, zero, pięć. Elo. Barany.
O nie. Nie, ja się od tego, tego trzymam z daleka, on nas wszystkich pozabija. Idę za drzewo. O nie, nie można się skitrać. O, patrzcie, nie widać mnie. O no, zaś to samo. Kurde, zabiją mnie zaś. Zaraz mnie zabiją. O no, ale to dziwne. Aha, jakaś reklama dziwna. Patrzcie, skinsy, wow! Join game, wow, wow, wow. No nie, ja chcę być... Ale ja chcę zobaczyć, jak się jest mordercą. Chwilkę. Ludzie, patrzcie, jestem impos... Znaczy nie, jestem detektywem. O, patrzcie, patrzcie, mam jakąś lupę. No, na co mi ta lupa? Co tą lupą można się robić? Sieroty. Dobra. I co, mam to klikać? Jezu! Są jakieś, kurde, psychiatryk to jest, czy co? No, no, serwersy jakieś. No tu są wenty, fajnie. No, tu jest jakaś drabina, da się wejść? Nie da się wejść! W tej grze gówno się da robić, a nie co. Jezu, co to ma być? Ząb mnie boli. Okej, wracamy się. Gość tutaj za mną łazi. O nie, tu jest krew. On mnie zabije. Morderca tu jest. No i ale po co mi... O Jezu. O, Azurana. Join game. I jakiś host czy coś. Ludzie się teleportują. Jest! Jestem mordercą. Cieszę się. Mogę mordować. Jestem ciekaw, jak wygląda mordowanie. O, patrz. O, patrzcie, przechodzę za wentami. O nie, jakieś ciało zreportowane. O Jezu, o nie. A, dobra, morder asa. Mm, albo nie, co? jeden, dwa, trzy, cztery, co? O, ten, dobra, nie, kurde, nie, co? A. Nie podoba mi się ta gra.
Mm. Na X D K głosujemy. X D K. Oj, przepraszam. O nie, zagłosowali raz na mnie. O nie, ale się nie cieszę. La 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 la. Na, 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 na. Idziemy sobie tak, idziemy sobie tak. Idziemy, idziemy. E, czemu? Trzy, dwa, jeden, mogę zabijać? O, to fajnie. I pyk. Nie zdążyłem uciec. O nie. Mm, Ciekawe, czy jest tutaj jakiś Polak. Aha. To są tylko trzy osoby. Wszyscy na mnie pewnie zagłosują teraz. Co? Aha. Mm, dziwne. E, dobra, ludzie. E, to byłoby na koniec tego odcineczka. Em, e, wbijajcie łapeczki w górę, czy coś. E, zasubskrybujcie może mój kanał, bo będzie mi lepiej, będzie, nie będę smutny. I, i, wbijaj, i wbijajcie na mojego Instagrama, link macie, znaczy nazwę macie w opisie. Jej, będzie fajnie. I y, oceniajcie sami tą grę, mi ona się ogólnie nie podoba. No jest dziwna. No. No to pa!